Nowe miejsce jest, uważam, nawet lepsze niż w Sosnowcu. Także no mam nadzieję, że wystawa za rok się odbędzie, że już nic nie będzie nas męczyło. Także wystawę uważam za udaną. Tutaj chciałem zaprezentować nasz katalog. Jeżeli jacyś hodowcy nie znają naszą firmę, tutaj jest akurat, tutaj jest telefon w razie zamówień, ewentualnie też nasza strona na, na tym banerze. Z takich, z takich ciekawostek to tylko króciutko powiem, że w tym roku wprowadziliśmy dużo preparatów w tabletkach, między innymi aminokwasy na wzmocnienie przed lotem, po locie, czy przy chorobie adeno, na przykład młodych, yy, proteina w tabletkach. Jeszcze mamy tabletki na biegunkę, probiotyk w tabletkach mamy i po prostu na drogi oddechowe, ale wszystko sprzedaliśmy, także nie jestem w stanie tego jakby hodowcom zaprezentować. I takie top, takie trzy produkty najlepsze, które się sprzedają i na loty, to jest Leuzela, to jest taki naturalny doping, yy, Multigrenlak, probiotyk, dziewięć szczepów bakterii, yy, nośnik jest oligofruktoza, czyli chodzi o to, że bakterie w jelitach trochę dłużej jakby przeży-, no po prostu przeżywają, jest zdrowszy nośnik, tak? dziewięć szczepów bakterii, no elektrolit balans, to już też praktycznie jest, jest końcówka, czternaście aminokwasów, no to już chyba dużo hodowców w Polsce zna ten elektrolit połączony z aminokwasami. No i tam, drodzy hodowcy, no nie będę tutaj, a tutaj C V X Maraton, to jest też nowy produkt. Hodowcy trzeba spróbować, jak coś, jak w razie pytań, proszę o telefon. Teraz wiosną przy oblotach albo aminokwasy, albo halutodin, chodzi o stawy, żeby gołębie nie miały podczas oblotów wiosennych urazów. Tutaj chciałem zaprezentować bardzo dobry produkt i polecam go na wiosenne kuracje, no i też podczas lotu. Żelazo się wchłania szybciej z powodu, że właśnie tu jest w składzie acerola, tak, i rokitnik.
Chciałem zaprezentować swoje dwa gołębie, które reprezentują nasz okręg na wystawie ogólnopolskiej. To jest pierwszy z gołębi. Jest to trzyletni samczyk, nasz najlepszy gołąb w tym roku w kategorii I w sporcie zajął piąte miejsce. Wywodzi się z gołębi od Franciszka Dziury oraz od Roberta Lecha z, tej, z takiej krzyżówki, nie? Gołąb pochodzi z gołębi lotowych. Jest to też najlepszy gołąb w regionie sześć Poznań w kategorii maraton za ten sezon. Teraz jesteśmy przy moim drugim gołębiu. Jest to gołąb, reprezentuje okręg w kategorii A, sport. Ten, to jest samiczka lotowana z metody gniazdowej. Ona była w zeszłym roku w konkursie redakcji hodowcy najlepszym gołębiem w Polsce w kategorii All Round, czyli wszystkie loty, nie? Była też druga na okręg w tamtym roku w kategorii yy, z lotu z maratonu z Holandii. Ten sezon to był mój pierwszy bez taty, bo tata zmarł niestety i no samemu teraz prowadziłem hodowlę, pomagała mi mama. Siódmy rok z rzędu zdobyliśmy tytuł mistrza oddziału w okręgu w kategorii G M P oraz w kategorii C mamy mistrza okręgu. W rejonie najlepszy gołąb w kategorii maraton. W Polsce tam bodajże sto czterdziesty pierwszy przodownik w kategorii G M P. Mieliśmy bardzo trudne loty, szczególnie loty pięćset czy maraton, no bardzo trudne, dwunastogodzinne, dwudniowe nawet, bo dwa dni konkurs trwał. Z pierwszego maratonu było bardzo dobrze, bo mieliśmy pierwszego, drugiego i piątego gołębia na okręg, no a z drugiego tylko jeden z tych gołębi powtórzył, także szansa była powtórzyć wynik yy, mistrzowski z Polski, ale no <laughs> może to tylko raz w życiu się udało, no ale się cieszę z tego i to jest szarfa, którą zdobyłem wspólnie z tatą w kategorii maraton. To był nasz y, ostatni sezon wspólny, no i dedykuję tę szarfę mojemu tacie.
Serdecznie witam wszystkich hodowców. No, miejsce targowe bardzo mi się podoba. Yy, targi najsłabsze pod względem frekwencji, na jakich byłem. Myślę, że tutaj odgrało dużą rolę yy, pandemia. Ja tam ogólnie jestem bardzo zadowolony. No nie tak jak w innych latach, bo sprzedałem około trzydziestu gołębi yy, z sześćdziesięciu, czyli połowę. Jest czas taki, jaki jest i ogólnie u mnie, u mnie jest, ja jestem zadowolony, ale też to wypracowałem piętnastoletnią współpracą z hodowcami, pomocą, także ludzie mnie już znają, to jest całkiem inaczej, tak na przykład jak tacy ludzie, którzy przychodzą, przyjeżdżają pierwszy raz i próbują, e, zaczynają swoich jakichś biznesów ze z takimi stoiskami i tymi, no to są bardzo niezadowoleni. Ja jestem bardzo zadowolony z targów, jak zawsze. Nie przyjeżdżam tu pod względem zarobkowym, tylko przyjeżdżam tu po to, żeby spotkać się z hodowcami, nagrywam filmy, pomagam hodowcom przez to i bardzo dużo miłych, fajnych ludzi przychodziło i dziękowało. Panie Dominiku, z pana filmów nauczyliśmy się bardzo dużo. Przyszedł wczoraj taki pan, mówi, że on robił po siedem konkursów, a jak zaczął z samych filmów słuchać i stosować produkty, to na siedemdziesiąt gołębi zrobił pięćdziesiąt konkursów. Także po to przyjeżdżam tu, żeby się spotkać z hodowcami i tak to wygląda.